Witam Państwa i zapraszam do obejrzenia kolejnego wydania naszego programu Nasz Sportowy Tydzień. Na wstępie tradycyjnie pragnę poinformować, że sponsorem dzisiejszego programu jest Działdowska Agencja Rozwoju, która zajmuje się między innymi udzielaniem pożyczek dla mikro, małych i średnich przedsiębiorstw, poręczeniami kredytowymi, doradztwem dla małych i średnich przedsiębiorstw, szkoleniami, edukacją dla dorosłych, doskona- doskonaleniem nauczycieli. Działdowska Agencja Rozwoju wspiera nasz działdowski lokalny sport. A teraz przechodzimy już do bieżących informacji sportowych. Rozpoczynamy od piłki nożnej. Trwają rozgrywki halowe w Lidzbarku i Rybnie. Wyniki spotkań w Lidzbarku z ostatniej minionej soboty. F C Drzewce, Bizon i Przyjaciele jeden do czterech. Petarda Klonowo, F C Wylazłowo jeden do czterech. Black Squad, Yoga Bonito Brodnica trzy do dwóch. Działki Skład Krokodyle jeden do trzech. B K S Lidzbark B W B zero do dziesięciu i Elektoar Amok zero do jednego. Wyniki spotkań w Rybnie z minionej soboty. Tylbut Rybno, Tęcza Zul Rozentalski siedem do dwóch. Libra Wel Dąbrówno dwa do jednego. Tęcza Zul Digo Arti jeden do czterech. Wel Dąbrówno Eurostyl jeden do pięciu i Catenaccio Libra dwa do czterech oraz Iskra Hartowiec Digo Arti siedem do jednego. W Lidzbarku na prowadzeniu trzy zespoły: Amok, Black Squad oraz Bizon i Przyjaciele. W Rybnie natomiast prowadzi zespół Tylbut. To tyle o piłce nożnej. Piłka siatkowa. W sobotę osiemnastego stycznia w hali sportowej Mosir w Lidzbarku rozegrano turniej piłki siatkowej mężczyzn z okazji setnej rocznicy powrotu Lidzbarka do Polski. W turnieju brało udział sześć zespołów. Oto kolejność tego turnieju. Pierwsze miejsce A Z S Uniwersytet Gdański. Drugie miejsce Legends Olsztyn. Trzecie Impact Żuromin. Czwarte Wirtuozi Prawej Ręki, to drużyna złożona z zawodników województwa kujawsko-pomorskiego. Piąte miejsce P A P Gródki. Szóste miejsce Ostry Team Brodnica. Oni ciągle biegają. W minioną sobotę osiemnastego stycznia w Malinowie odbył się kolejny bieg w ramach akcji Parkrun. Był to już sto dwudziesty ósmy bieg, a tym razem wystartowały w nim trzydzieści trzy osoby. Zwycięstwo wśród panów, panów odniósł Aleksander Sędzicki z czasem dziewiętnaście minut trzydzieści pięć sekund, a wśród pań najszybsza była Martyna Konarzewska z wynikiem dziewiętnaście trzydzieści osiem.
Przypominamy, że biegać każdy może. Wystarczy przyjść do Malinowa w każdą sobotę i spróbować swoich sił na dystansie pięciu kilometrów. Start zawsze o godzinie dziewiątej. Serdecznie zapraszamy. Zawody paraolimpijskie w Rybnie. W niedzielę dziewiętnastego stycznia w hali sportowej Ośrodka Sportu i Rekreacji w Rybnie odbył się integracyjny turniej bocci o Puchar Starosty Działdowskiego. Boccia to paraolimpijska dyscyplina sportowa obecna na igrzyskach od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, czyli od zmagań w Barcelonie. Od tego roku zagościła też w Polsce. To najbardziej integracyjny ze wszystkich sportów paraolimpijskich, dlatego przeciwnikami drużyny osób niepełnosprawnych były osoby pełnosprawne. W zawodach wzięło udział trzydzieści drużyn z dwudziestu czterech placówek z terenu powiatu działdowskiego, a także z Polski, w tym domy pomocy społecznej, warsztaty terapii zajęciowej, stowarzyszenia i koło gospodyń wiejskich, a także szkoły. Pierwsze miejsce zajęło stowarzyszenie Kraina Srebrnych Łąk z Koszelew, drugie Koło Gospodyń Wiejskich z Rumiana i trzecie Dom Seniora ze Szczuplin. Koszykówka. W środę piętnastego stycznia rozegrano w sali sportowej Szkoły Podstawowej numer trzy w Działdowie Mistrzostwa Rejonu czwartego w koszykówce chłopców w kategorii szkół podstawowych. Rocznik dwa tysiące piąty dwa tysiące szósty. I były to mistrzostwa Warmińsko-Mazurskiego Szkolnego Związku Sportowego. W ramach rozgrywek Igrzyska Młodzieży Szkolnej. W turnieju startowały trzy zespoły. Kolejność rywalizacji. Pierwsze miejsce Szkoła Podstawowa numer trzy Działdowo, drugie Szkoła Podstawowa numer jedenaście Elbląg i trzecie miejsce Szkoła Podstawowa numer cztery Działdowo. Dwa pierwsze zespoły uzyskały awans do dalszych gier. I na zakończenie, drodzy Państwo, przypominam, sponsorem programu była dzisiaj Działdowska Agencja Rozwoju, która zajmuje się między innymi udzielaniem pożyczek dla mikro, małych i średnich przedsiębiorstw, poręczeniami kredytowymi, doradztwem dla małych i średnich przedsiębiorstw, szkoleniami, edukacją dla dorosłych, doskonaleniem nauczycieli. Działdowska Agencja Rozwoju wspiera nasz lokalny działdowski sport. To tyle, drodzy Państwo, w dzisiejszym programie, który zrealizowali Marcin Osowski i Elek Cichosz, a ja żegnam się z Państwem tradycyjnym do usłyszenia i do zobaczenia już w kolejnym programie za tydzień. Do widzenia.